Hej! Dziś porozmawiamy o tym, jak działa bat i jak konie go odbierają. Omówimy rodzaje batów i sprawdzimy na Paulinie, czy boli. Przygotowałam sobie kilka bacików. Pierwsze dwa to są baciki skokowe. E, mają one na końcu takie klapki. E, te klapki mają e, jakby większy dźwięk, używa się ich zazwyczaj na łopatce. I te baciki mają bardzo fajne rączki strukturalnie. Ta rączka ma takie wypustki. E, mimo że wydaje się w pierwszym odruchu jakby niewygodna, to naprawdę polecam, ja lubię jeździć z takimi bacikami. Ta z kolei jest miękka z takiej pianki, ręka się na niej nie poci. Mają one fajne kolory, ten jest czarny, elegancki, ten e, jest czerwony, łatwo go znaleźć e, na padoku, jak się zgubi podczas jazdy. I teraz oddaję je Pauli. Kolejne dwa baciki to są już baciki ujeżdżeniowe. Te baciki ujeżdżeniowe e, tutaj też są czarne, ten jest krótszy, można by go ewentualnie używać jako bacika skokowego również. E, mają takie końcówki z takiej lineczki, one są mięciutkie i rączki mają podobne do tamtych, też są czarne. Oddaję jeden, drugi i ostatnie dwa baciki. Ten jest piękny, różowy, jak dla księżniczek. Ten z kolei jest czarny, elegancki. Nie będę już z bliska pokazywać, rączki mają obie skórzane. Ten dodatkowo, ten oddaję, a ten dodatkowo pokażę tylko, ma taką pętelkę na rękę. Można sobie wsunąć dłoń, wsunąć dłoń w tą pętelkę i wtedy jak się go puści, to on się nie gubi. Można na chwilę zająć się czymś innym, nie trzymać bacika. Długości bacików różnią się, jak już wcześniej powiedziałam, w zależności od dyscypliny uprawianej przez jeźdźca. Krótkie baciki używamy na skokach, na łopatce, aby pomóc koniowi przejść przez przeszkodę. Z kolei z długimi bacikami jest trochę większa historia. Ja używam długiego bacika zawsze na zadzie, dlatego że tam jest więcej tłuszczu. Nie za łydką, tak jak używa większość ujeżdżeniowców, tylko na zadzie. Ma to swoich amatorów, przeciwników, każdy ma swoje zdanie w tym temacie. Ja jednak wolę używać bata tam, gdzie jest e, więcej tłuszczu, grubsza skóra i tak jest na zadzie w stosunku do tego, jak jest za łydką. Z kolei przejdziemy sobie teraz do tematu e, trudniejszego, czyli tego, czy w ogóle używać bata. Użycie bata to jest kontrowersyjna sprawa, jest e, grono osób, które uważają, że to jest złe. Wytłumaczę teraz, jak wygląda siła nacisku takiego bata w stosunku do siły nacisku końskiego kopyta podczas walki, przepychania się w stadzie, ustalania hierarchii. Kiedy taki duży, rosły pan uderzyłby z całej siły bacikiem, to jest nacisk około stu kilo. Kiedy konie kopią się w stadzie, nacisk kopyta na innego konia może być nawet około dziesięciu ton. W związku z tym nie ma co się martwić, że lekki bacik czy nawet przysłowiowe trzy szybkie, e, będą konia bolały, czy będzie to w-, wprawiało go w dyskomfort. Jest to tylko bodziec do tego, żeby poszedł naprzód. To by było tyle na dzisiaj. Ja jestem bardzo ciekawa, jakiego Ty lubisz używać bacika na jeździe. Chciałabym też bardzo serdecznie zaprosić Cię na naszego fanpage'a na Facebooku, na którym co tydzień prowadzimy transmisję na żywo, na której będziesz mógł zadać pytanie, a ja od razu na nie odpowiem. Pa, pa!